Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Zaszczepiłem się. Zaszczepiłem się pierwszą dawką przedwczoraj. No i chciałbym się podzielić kilkoma wrażeniami. Szczepiłem się na stadionie we Wrocławiu, tam gdzie odbywały się festiwale Wrocławskiego Festiwale Dobrego Piwa. Aż miałem takie potem wrażenie, mówię, kurwa, mogłem se nagrać po prostu, że patrzcie tutaj 2 lata temu chodziliśmy, a teraz po szczepionkę. I zapomniałem. No, trudno. <laughs> Na szczepienie zarejestrowałem się przez tam stronę e-pacjent za pomocą profilu zaufanego poprzez logowanie przez bank. To jest generalnie prosta sprawa. Czyli trzeba założyć sobie najpierw profil zaufany, później się wchodzi na swój tam profil pacjenta, on jest jakby przypisany do waszego PESEL-u. No i pojawiły mi się różne terminy różnych szczepionek. Ja się rejestrowałem dzień po uruchomieniu dla mojego rocznika, dlatego że rejestrowałem się razem z Kasią, żebyśmy sobie w ten sam dzień już tam pojechali. Co prawda mówiono o tym, że lada chwila, lada dzień uruchomią punkt szczepień w Obornikach Śląskich. I rzeczywiście uruchomili. Natomiast nie wiem, czy on jest widoczny w tej bazie, czy jest niewidoczny. Wiem, że mają szczepić w Obornikach Śląskich Pfizerem i Johnsonem, czyli dla każdego coś miłego. Ktoś chce nowoczesną szczepionkę, to ma Pfizera, a ktoś chce tak, byle tylko mieć papierek, to ma Johnsona, nie? Bo Johnson jest jednodawkowy. Czy Janssen ona się tam nazywa. No ale nie o tym, nie o tym. My żeśmy stwierdzili, że skoro mamy wybór, to wybierzemy szczepionki te nowego typu mRNA, czyli albo Pfizera, albo Modernę. I pojedyncze takie Pfizery się trafiały gdzieś tam na przykład pojutrze, za gdzieś tam o 20, gdzieś tam w Wołowie, nie? Jakieś takie historie, nie? Natomiast no, stwierdziliśmy, że po pierwsze przed wyjazdem się nie będziemy szczepić, bo to jednak jakieś tam odczyny poszczepienne, czy ten organizm jakoś tam reaguje na tą szczepionkę. No i koniec końców żeśmy się zarejestrowali na 11 maja we Wrocławiu na Stadionie Śląskim. No i przyjeżdżamy. Wcześniej jeszcze Kasia wydrukowała ankiety, które dostaje się na miejscu, ale można sobie wypełnić w domu, przeczytać spokojnie. Mieliśmy na 12:10, przyjechaliśmy powiedzmy 11:45, zaparkowaliśmy. No to jest akurat duży plus, że jest dużo miejsc parkingowych, jest też szczepienie drive-thru, czyli można się umówić tak, że się nie wysiada z samochodu.
I mniej więcej w tym samym miejscu obok są punkty do pobierania też wymazów na to, czy nie ma COVID-u. Ja powiem szczerze, że zastanawiałem się, czy ktoś, bo ja jak przechorowałem w listopadzie COVID, straciłem tam węch na 2 tygodnie, potem go tam trochę odzyskałem, trochę nie odzyskałem. Zastanawiałem się, czy będą się mnie pytać, czy ja jestem tak zwanym ozdrowieńcem, chociaż to też jakiś taki nowomowa covidowa, która nas ten, bo tak naprawdę, czy po prostu przechorowałem, tak? Czy mam przeciwciała? Otóż nikt się o to nie pyta. Nikt się o to nie pyta, w ankiecie też takich pytań nie ma. W ankiecie jest tylko pytanie, czy w ciągu 14 dni ostatnich przed przyjściem miałeś tam objawy chorobowe i czy straciłeś węch. Czyli tak, ale czy w ciągu 14 dni, czyli jak straciłem pół roku temu, to nie muszę tego mówić, znaczy nie mogę, bo nie ma takiego pytania po prostu. Więc przychodzimy, tam jest recepcja, w recepcji chcą nam dać te ankiety, ponieważ my już mieliśmy wypełnione, no to tylko dali nam kartkę z tam możliwymi powikłaniami, taką, no, taką jakby wydrukowaną, co to jest szczepionka mRNA, z czym to się je i tak dalej. Wchodzimy, pani poprosiła o podanie godziny i pokazanie dowodu osobistego. Ja mówię, no mamy na 12:10, a jest 11:50, czy możemy, czy mamy czekać, czy co? Nie, nie, są wolne miejsca, to proszę wchodzić, tam ktoś pokieruje. No i bardzo podobna procedura jak na jakimś lotnisku w Stanach, gdzie po prostu przy tych biurkach tam akurat siedzieli, tutaj siedzieli lekarze, czy tam pielęgniarki, czy nie wiem, kto to w zasadzie dokonywał tego szczepienia. Natomiast wchodzi się, no i tam po prostu ktoś, o proszę tutaj do mnie, nie? Więc poczułem się jak na lotnisku w Stanach. No i podchodzę, daję tam tą ankietę. No, tam są też takie pytania, czy tam odpowiedziano tam na to, czy na twoje wątpliwości, czy zadawałeś pytania i tak dalej. Ja tego nawet nie wypełniłem. A tutaj proszę podpisać, data, bach, nie? Szczepionki już były ponabierane w odpowiednie tam, znaczy porozcieńczane i ponabierane już w te takie jednorazowe strzykawki. Plik takich, prawda, zaświadczeń. Nikt nic nie robi, wszystko jest bardzo szybko robione, dlatego że no dostaliśmy po prostu, gdzie data podania pierwszej dawki, data podania drugiej dawki, numer serii i ja sobie sam wpisałem Tomasz Kopyra. Równie dobrze mogłem to wystawić na Allegro i <laughs> nie sądzę, żeby ten numer serii był przypisany do konkretnej strzykawki, tak? Czyli oczywiście oni jakoś to tam musieli przypisać, że dostali papier, Tomasz Kopyra był przy tym biurku i tak dalej, ale zakładam, że to nie jest tak, że jest tylko jedna taka kartka z takim numerem. Bo na pewno 6 dawek ma chyba taki numer, nie? Czyli teoretycznie mogłem to sprzedać na Allegro. Znaczy pewnie nie mogłem, bo pewnie regulamin tego zabrania, ale Generalnie to jest świstek papieru. Jest dużo takich głosów teraz, że o, uważajcie, uważajcie, nie publikujcie w necie, bo fałszerze mogą tamten. To jest nic nie warte. Tak naprawdę to jest po to, żeby ci, tutaj jest podana, kiedy masz drugą dawkę. To jest takie, żebyś pamiętał, kiedy masz wizytę u fryzjera też takie można dostać, albo u dentysty, nie? Także generalnie to nie jest żaden dokument, to jest nic. Tutaj nie ma żadnych pieczątek, podpisów. Nie, to jest just a sheet of paper. Just a sheet of paper. Czy tam card. <laughs> To można sobie podrzeć, nieważne, nie? No i po kilku godzinach jakby zaczęliśmy odczuwać taki ból w miejscu szczepienia, trochę tam ja odczuwałem takie, że trochę cieplej się <laughs> zrobiło, znaczy podwyższona tutaj temperatura w tym miejscu była. Ciekawostka taka, że ponieważ jedna z koleżanek nam opowiadała, że po Pfizerze przez 2 godziny się czuła, jakby miała jakieś w ogóle haluny po jakichś grzybach, no to <laughs> ponieważ my to żeśmy sobie wkręcili, to Kasia przez powiedzmy pół godziny po szczepieniu miała taką fest głupawkę, ale zakładam, że to było po prostu wprowadzenie się w odpowiedni piknikowy nastrój. No i pojechaliśmy sobie na zakupy tamtego, no i do domu. No i słuchajcie, tam tylko to bolenie, ból tej ręki i tak dalej, i tak dalej. No ale na drugi dzień budzę się rano, przychodzę sobie tutaj do studia, stoi jeszcze szklanka z piwem, które nalałem sobie już po zakończeniu live'a dla społeczności My to widzimy inaczej. I nie wypiłem jej wtedy, nie? No myślałem, że wypiję, nie wypiłem, stoi. I teraz numer. Wchodzę, mówię, kurna, czuję normalnie zapach, z pół metra czuję zapach z tej szklanki. Oczywiście, można powiedzieć, ogrzało się, ale dzień wcześniej ten zapach był dużo, dużo mniej intensywny. No więc szybko zacząłem tam różne rzeczy wąchać. Mam wrażenie, że przez noc znacząco, noc po szczepionce, znacząco, drastycznie polepszył mi się węch. Zacząłem googlać, czy to jest w ogóle możliwe. Podobnoż 40% osób, które, tylko teraz właśnie nie wiem, które odczuwały tak zwany długi COVID, odczuwa poprawę po szczepionce. Tylko właśnie nie wiem, czy tam nie chodziło o to, że nawet 40% osób, które mają problemy z węchem po szczepionce, odczuwa tą poprawę. Nie wiem, jakim cudem to jest możliwe. To znaczy, na logikę to jest niemożliwe, <laughs> nie? Po drugie, więc zacząłem sobie się zastanawiać, czy to może taki efekt placebo, czy no nie wiem, no.
Po drugie, no są różne szczepionki, nie? Więc pytanie, czy to tylko te mRNA mają poprawiać, czy to wszystkie, no nie mam pojęcia. W każdym razie sprawa dziwna. No i muszę powiedzieć, że trochę ryjąca banie, no bo jeżeli rzeczywiście węch się poprawia po szczepionce, gdzie ona ma powodować, że organizm zacznie wytwarzać jakieś tam przeciwciała, no to kurwa, ja nie wiem. To antyszczepy jednak, bo wiecie, ja byłem przekonany, że ta szczepionka, no to w ogóle nie będzie żadnego efektu, nie? To znaczy, ja już mam jakieś tam przeciwciała, będę miał więcej tych przeciwciał, żadna różnica. No i potem w miarę jak ten dzień drugi, czyli wczorajszy upływał, zacząłem się czuć tak trochę, jakby mnie jakaś choroba miała brać. Znaczy nie, że gorączka, nie, że ten, ale tak trochę czułem ucho, tak jakby miało mnie coś tam ten... Aha, i co jeszcze zaobserwowałem? Zaobserwowałem, że boli mnie, mam odczucie takie z lewej strony skóry na głowie, tak jakby mnie ktoś szarpał za tą, na przykład w nocy by mnie poszarpał za te włosy. I taka, może nie bolesność, ale takie odczucie, że czuję tutaj te, prawda, tę skórę, ten skalp. I właśnie z lewej strony, bliżej tej szczepionki. Znowu, może zbieg okoliczności, może gdzieś tam mnie Kasia poszarpała przez sen. Pytałem ją, czy też odczuwa takie ten, mówi, że no tak, tak, ale na przykład dzisiaj ją pytałem, a mówiła, że jeszcze, że już nie, a ja, że tak. No i generalnie wczoraj się czułem taki troszkę, tak spokojnie, na przykład miałem zrobić trening, to taki zrobiłem tak powiedzmy pół treningu, potem miałem coś tam nagrać, ten, a mówię, nie, ja muszę się szanować, ja muszę dbać o zdrowie, ja jestem po szczepieniu, ja się położę wcześniej. No tak, aż dużo wcześniej się nie położyłem, ale fakt faktem, że taki lekki zjazd formy widziałem. No dzisiaj się obudziłem, jeszcze ten ból tutaj <laughs> odczuwam, dużo mniejszy ten, bo wcześniej to praktycznie przy każdym ruszeniu w górę ręki to był ból tutaj w tej. To był ból mniej więcej taki, jakby ci ktoś tak przywalił i powiedzmy na drugi dzień byś miał siniaka, nie? Kasia to w ogóle ma siniaka, nie? Ja nie mam. No i co? I słuchajcie, co jest jeszcze ciekawe. Ciekawe jest to, że dużo się mówi, czy Unia wprowadzi paszport covidowy, czy ten. Tymczasem w Polsce już to jest wprowadzone. Nie wiem, czy wiecie, że jest taka aplikacja na komórkę mObywatel, w której można mieć prawo jazdy, dowód rejestracyjny, dowód osobisty i też e-recepty automatycznie ci się pokazują. Nigdy nie korzystałem z tych e-recept, w ogóle tą aplikację zainstalowałem dzisiaj, ale ona ma też opcję szczepienie przeciw COVID. I widziałem na Facebooku, że jeden ze znajomych wrzucał, że jeżeli weźmiesz Johnsona, lub weźmiesz dwie dawki tej szczepionki, która jest dwudawkowa, czyli jesteś w pełni zaszczepiony, to możesz pobrać na tę swoją aplikację mObywatel takie zaświadczenie, gdzie jest twoje zdjęcie, gdzie jest kod QR, gdzie jest napisane, kiedy byłeś zaszczepiony, czym byłeś zaszczepiony. I to jest papierek, ale tamto to już ma wagę dokumentu. I teraz słuchajcie, nie wiem czy teraz, nie wiem czy przy tej pandemii, czy przy następnej, być może, że na przykład na jesieni, jeżeli by była następna fala, to jest bardzo łatwe do wykorzystania. Mianowicie robimy tylko tyle, że ogłaszamy, że do restauracji, nie wiem, środków komunikacji publicznej, bez maseczki mogą chodzić osoby, które mają przy sobie w telefonie zaświadczenie o szczepieniu. Jeżeli alternatywą jest lockdown całkowity, myślę, że to jest, znaczy powiem wam szczerze, że ja przez jakiś czas myślałem, że jest totalny burdel, znaczy na pewno jest, <laughs> ale nie jest aż tak totalny, jak myślałem. Mianowicie prawdopodobnie jednak jest jakaś baza, która przypisuje te serie szczepionki i tak dalej do danego PESEL-u. Co prawda podejrzewam też, że nie jest wielkim problemem, żeby się tam dopisać, jak ktoś ma znajomości i nie przyjąć szczepionki. Ale generalnie rzecz biorąc jest baza i są narzędzia do tego, żeby naprawdę w ciągu jednej nocy przegłosować <laughs> przez Sejm, Senat, podpis prezydenta, 72 godziny obowiązujące prawo, że z apką mObywatel możesz iść do restauracji, a bez apki mObywatel nie możesz iść do restauracji. Future is now, tak? Wielki brat, Chiny i w ogóle. Kiedy w Polsce będą Chiny? <laughs> Tak, to już jest. Powiem wam szczerze, że mieszane mam uczucia. To znaczy, to w jakimś tam sensie potwierdza obawy właśnie tych antyszczepionkowców. No jak kurwa szczepionka przywraca węch, to nie jest takie tam szczepionka. Jak jest już apka, która pozwala okazywać się nie jakimś tam, prawda, kartonikiem, tylko de facto dokumentem elektronicznym, to już, prawda, część z tych szurskich największych obaw i tak dalej, czy diagnoz, czy zagrożeń się dzieje. Różnica jest taka, że ja nie uważam, żeby to było jakieś wielkie zagrożenie. To znaczy, jeżeli ktoś myśli, że on w dzisiejszym świecie może być anonimowy, bo on będzie płacił gotówką, nic o nim władza nie będzie wiedziała i tak dalej. No, jedyne, co nas jeszcze chroni, To jest to, co ja mówię często, że gdyby te wszystkie systemy opresji, ZUS, NFZ, Urząd Skarbowy, jakieś tam sanepidy, urzędy jakieś tam pracy, inspekcji handlowej i harcen, jakby i je wszystkie spiąć w jeden kurwa wielki super urząd i dać mu algorytmy jakieś takie ala sztuczna inteligencja, to ten kraj stoi, leży, bo po prostu nie da się być zgodnym ze wszystkimi przepisami. Natomiast z drugiej strony, jeżeli ktoś się łudzi, że on prawda, będzie płacił gotówką, będzie miał telefon na kartę i go nie dojadą, będą chcieli, to dojadą. Jak nie będzie polecenia politycznego, no to nawet w ewidentnych sprawach, no nic się nie da udowodnić niestety. No willa się pojawiła, zyskała 5 milionów wartości w rok. Skąd się te pieniądze wzięły? Nie wiadomo, ale no nie ma woli politycznej, żeby prawda, śledztwo prowadzić, więc śledztwa się nie prowadzi. Ale jakby była wola polityczna, no to wy będziecie musieli udowodnić, że macie udokumentowane środki, które pozwoliłyby wam taką willę wybudować czy kupić. No ale nie o tym, nie o tym. Więc zachęcam do szczepień, bo mówię, w każdej chwili może się okazać, że szczepienie jednak umożliwia pewne rzeczy, których niezaszczepieni nie mogą zrobić. Dzisiaj można w szczepionkach przebierać, natomiast prawdopodobnie będzie się działo tak, że będą zalegać te szczepionki AstraZeneca, które nawet oficjalnie się mówi, że mają ciutkę mniejszą skuteczność, aczkolwiek podobno tam jest problem z metodyką badań, to znaczy troszkę inaczej były badane i tam AstraZeneca, czy jak oni się tam nazywają, Oxford, zależało na tym, żeby szybciej je zatwierdzić i dlatego dopiero po jakimś czasie wyszły badania, które potwierdzały, że ten. No oczywiście złą prasę zrobiono tym szczepionkom przez to, że tam się pojawiały te przypadki tej zakrzepicy. Notabene przypadki zakrzepicy pojawiają się też po covidzie i podobno też po tych innych szczepionkach, tych, prawda, lepszych. Więc jak ktoś nie ma wyboru, to niech się nie załamuje. Natomiast AstraZeneca ma jeszcze tę wadę, że z kolei mówią, że idealnie by było, żeby przypominającą dawkę wziąć po 3 miesiącach, czyli to zaświadczenie w tym mObywatelu będziesz miał później niż ten. Ja mam swój termin wyznaczony już na 22 czerwca i teoretycznie, słuchajcie, siedząc tam, Ta lekarka, czy tam kto to tam robił, pielęgniarka, nie wiem, kto robił ten zastrzyk, mówi: za chwilę pan dostanie SMS z terminem wizyty nowej, nie? Rzeczywiście, bo tam trzeba odczekać 15 minut, SMS przychodzi, twoja wizyta jest na tą i na tą godzinę, w tym samym miejscu, też tą samą szczepionką i tak dalej. Co prawda są głosy, że może lepiej by było crossować te szczepionki, ale to by robiło burdel, więc żeby było prościej, to jest tak. No i cóż, ja myślę, że jest to w jakimś tam sensie pozytywne, że każdy, kto chce, tak, kto chce, dzisiaj może się bez problemu zaszczepić tym, co chce. Co będzie dalej, tego ja nie wiem. To znaczy, podejrzewam, że jak sytuacja zacznie się zagęszczać, że na przykład okaże się, że wszyscy dookoła mają wyszczepione na przykład 60-70% populacji, a my mamy wyszczepione 30%, to się może okazać, że władzuchna dojdzie do wniosku, że trzeba coś z tym robić i zacznie od metody najpierw marchewki, a w końcu być może, że i kija. Także tak jak wam w listopadzie mówiłem, że nie będzie żadnych, że szczepionka nie jest obowiązkowa, więc o co się prujecie, tak dzisiaj wam mówię, że na razie nie jest obowiązkowa, na razie można sobie przebierać, ale za pół roku nie wiadomo co będzie. Więc wasza decyzja, czy wolicie się zaszczepić teraz, kiedy ten, czy wolicie się nie zaszczepić, nie? No i cóż, ja jestem generalnie zadowolony, zwłaszcza, że mówię, mam wrażenie, w pierwszej chwili to ja mówię, o odpalam kamerę, ten, to się będzie klikać w ogóle, nie? A potem mówię, nie, a może mi się tylko wydaje, a może ten, a znowu wyjdzie, że prawda, tutaj na zlecenie tych koncernów Big Pharma tutaj kłamiesz ludzi. Więc mam wrażenie, że polepszył mi się węch po szczepionce. Nie do 100%, ale istotnie. Zapachy, których dzień wcześniej nie czułem, zacząłem czuć. Ale to może być tylko moje wrażenie, tylko efekt placebo. Może mi się wydawać. To by było wszystko. Zachęcam do szczepień, zachęcam do skorzystania z możliwości wyboru. No i cóż, ciekaw jestem, jak to się wszystko rozwinie, <laughs> jak to się potoczy. Myślę, że jeżeli nie będzie następnej fali, to na razie jeszcze to nie zostanie wykorzystane. Ale narzędzia już mamy. Do inwigilacji, do ten... Dlaczego zainstalowałem? Bo ja generalnie nie wierzę w prywatność, nie? To znaczy uważam, że tak czy owak, jak kogoś chcą dojechać, to go dojadą. Jakbym miał już taką paranoję, żebym rzeczywiście wierzył w to, że kurwa, Wielki brat patrzy, trzeba się ten, no to kupiłbym sobie drugi telefon, czy kupiłbym sobie kartę gdzieś na jakiegoś słupa, no bo nie na siebie, nie? Bo wiecie, dzisiaj chcąc kupić kartę, ten musicie ją zarejestrować na jakąś osobę, więc trzeba kupić na słupa. I też nie zostawić śladów, nie? Kupić na słupa, założyć sobie nowy adres e-mail, założyć sobie nowe fejkowe konta na wszystkich tych i mieć po prostu podwójne życie, nie? Tak jak niektórzy mają komórkę służbową i fejkową i prywatną, tak trzeba mieć oficjalną, gdzie macie swój adres mail, swój telefon i go używacie i wiecie, że to, co tam jest, to jakby się ukazało, to się nic nie dzieje. A jak jakieś ciemne rzeczy robicie, to jednak na inny ten. Tak, ostatnia chwila to jest, jeżeli ktoś rzeczywiście o swoją prywatność się lęka. Co prawda są pewne jaskółki, że być może Unia się pochyli nad prywatnością, że być może Apple, jedzie mi tu czołg, że być może oni jakby zadbają. Natomiast to, że jesteś w stanie jako jednostka, prawda, nie instalując <laughs> apki ten, nie korzystając z kart kredytowych i tak dalej, że jesteś w stanie się ukryć, no do pewnego stopnia tak. Do pewnego stopnia na pewno, tylko że będzie dużo mniej wygodnie. Ja powiem wam, że ostatnio widziałem takiego TikToka, bo zobacz, jak cię Facebook śledzi, no i możesz tam wykasować to, nie? Wchodzę do tego Facebooka, no i jest, że 800 aplikacji Facebook śledzi. Czyli jeżeli z Facebooka wchodzisz na jakąś stronę, to on to traktuje jako ten i stara się wyszarpać stamtąd, ile się da danych, nie? Być może nawet, że jak wchodzicie na przykład na blog kopyra.com, to być może on to też liczy. Ja nie wiem, nie znam się aż tak dobrze. Na przykład widziałem u Michała Szafrańskiego, że on wyłączył wszystkie cookiesy na stronie, nie? Ja póki co tam tego nie zrobiłem, ale być może będzie trzeba, bo i tak z tego nie korzystam, więc on tam mi koło dupy lata. Więc ten Facebook pokazuje, że tam 800 aplikacji on w ostatnim czasie i jest kiedy ostatni raz tam zaciągnął twoje dane, nie? No i dałem wyczyść to, no i on mówi, znaczy tam dalej można wejść i czy chcesz na przyszłość sobie to zablokować? No ale tak sobie myślę, no kurwa, no niby tak, a niby nie. No bo jeżeli oni sprawdzają, że ja, znaczy nie oni, no, nie ludzie, algorytm, nie? Patrzy, że ja wchodzę na przykład do sklepu i oglądam buty do biegania, czy zegarek jakiś tam, to on pokaże tę informację konkurencji tego sklepu i być może ja zobaczę fajniejszą ofertę, reklamę, nie? Albo rzecz, którą oni uważają, że takim ludziom warto polecić. A jak im tego nie pokażę, to oni mi pokażą, prawda, reklamę środków na opryski.
Więc chyba wolę jednak reklamę dobrej ceny na buty biegowe niż oprysków czy innego Bentleya. Więc koniec końców nie wyłączyłem tej opcji. Niech szpiegują, bo to jest po prostu wygodne. Tak jak aplikacja mObywatel jest wygodna. Ja po prostu nie wierzę w prywatność w XXI wieku. To by było wszystko. Do usłyszenia. Cześć.